Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zrobię taką oprowadzankę po mojej hodowli. Pokażę, powiedzmy, stan hodowli. Już kilka razy robiłam stan hodowli, ale zrobię jeszcze raz. Są jakieś jajka? Są. Pokażę Wam, jak odkwaczam Simonkę. Ostatnio tu sprzątałam. Tutaj jest jajko jedno. Czy trochę brudne? Nie jest aż tak brudny. Tylko jakiś paproszek. Od trocin pewnie. Takie malutkie. I właśnie jakieś kura znosi takie małe. Może ta nowa, może jakaś z tych nowych silek. I jeszcze jedno. To jest od Karoliny chyba. Bo ona nosi takie długie jajka. Czy jest tu jakaś kurka? Zobaczymy. Nie, ale dziś może Wam pokażę moje kurczaki jeszcze. Dosyć dawno na długich filmach Wam im nie pokazywałam. Trochę podrosły. Zastanawiam się nad jednym, czy to kura, czy kogut. Będziecie mogli mi podpowiedzieć. Jeśli będziecie wiedzieć. Dobra. Jesteśmy już na wybiegu. Jedna kurka jest trochę, nie wiem, jakaś chora, ale jej stan się polepsza. O, Grażyna pogoniła malutkiego. Idź, Lolek. Dobra. Od razu wchodzimy do kurczaków, tak? Dobra, i pokażę Wam je. Już miałem około 2 miesiące. Albo mniej, albo więcej, nie wiem sama. Pokażę Wam kurkę, tylko nie chcę jej zbytnio męczyć, bo ten biały bez ogona to chyba kogut. Ej. <laughs> Dobra, poczekajcie. <laughs> Chodź, Fifi. Ojej, już cię sadzam. To jest Fifi i to jest kurka. Mix silki, ma nawet fioletową skórę jak silka. Tak się prezentuje. Pokażę od boku. <laughs> Dobra, Fifi może już sobie pójść. Pokażę wam też księżniczkę. Ona jest bardzo oswojona. Chyba najbardziej ze wszystkich ogólnie. Patrzcie, ona ma dwukolorowy grzebień nawet. Pomarańczowo-czarny. Od boku. To jest na pewno kurka. I ma fajne takie nauszniki. I o którego ja chciałam zapytać. Nie wiem, czy uda mi się go złapać. Może tak. O, no, bez problemu, bo też jest w miarę oswojony, czy tam oswojona. Tak wygląda. Mi się akurat wydaje, że kura... Nie dziób mnie księżniczka nogę. Mi się wydaje, że to kura. Bo spójrzcie, taki ma grzebień. I od boku. Piszcie w komentarzach. Taki ma odgłos. Da, Bibi już może sobie iść. Fifi. Dobra, pokażę wam jeszcze kwokę, którą odkwoczamy, bo już ponad 2 miesiące kwoczy. Czy nie, ponad 3 chyba już nawet. Bardzo długo. Lub prawie 3. Lub 3. Dobra. Pokażę wam. Tą odkwaczamy. Simonkę odkwaczamy. O, to jest taka chora trochę, ale teraz lepiej już. Pokażę wam te nowe, bo w ostatnim odcinku tak średnio. Teraz też będzie ciężko, ale o, tutaj jedno. O, widzicie? Widzieliście trochę pewnie od którejś z nich jest to jajko. O, no wusia. No ale nie jest źle z nią. To jest właśnie ta taka chora trochę. Nioska. Grażynka. Znaczy z Anką było gorzej, ale już jest lepiej, bo daliśmy jej leki. O, może uda mi się pokazać. O, jest ta Silka. Przyszła trochę. A gdzie jest ta druga? O, tam jest. O, patrzcie. Przed chwilą padało. Teraz przestało i słońce nawet wyszło. Simonka, no opowiedz, no opowiedz. Ile już kwoczysz?
Wszystkie się tam schowały. Jezu, one to rozgrzebują jeszcze. Fajna zabawa, co nie? Dziś o siódmej, po siódmej, tak dwie kury znosiły jajka. Świetnie. Paloma i Krysia chyba. No, wydaje mi się, że tak. O, ruda silka nasza. Wycięliśmy tutaj im pokrzywy, bo duże były i nie szło tu dojść normalnie. Dobra. Idziemy zobaczyć te silki. O. Jedna jest tutaj. Coś tam widać, a one są czarne i się dobrze kamuflują. Ale jednak coś tam się różnią. Jedna ma bardziej takie siwe skrzydła, druga ten. Druga bardziej czarna. <laughs> Ale się przestraszyła. One są trochę wyskubane, ale im odrosną pióra. No, czekajcie. Usiądę i powiem wam, ile mam kur. Dorosłych mam 19. Miejmy nadzieję, że Anka przeżyje. O, tam sobie poszła. A ona już normalnie biega. Myślę, że przeżyje, ale na noc jeszcze ją dajemy do tego kurnika. Bo tam, wiecie, może sobie w spokoju pospać. U kurczaków jest zamknięta w takim gnieździe. Simonka, co się tu wkurzasz? No zobaczcie, z Anką nie jest tak źle. O, widzicie? Nie chcę jej też straszyć, ale no. Chciałam wam pokazać, że nie jest z nią tak źle. Powoli myślę, będę kończyć ten odcinek, ale jeszcze chwilę dla was nagram. Dziś jest poniedziałek i w poniedziałek wrzucę to. O Jezu, ja się tak uchyla, żeby Simonka nie wyszła. Bo raz Tą z szparką wyszła i właśnie tamtą dokładnie, ale musieliśmy, no żeby nie wyszła, bo tak to by wyszła. Teraz wyszła. Nie wiem jakim sposobem. Jeszcze może chodźmy na chwilę do kurczaków. Pokażę wam jeszcze niektóre. Jeden jest bardzo podobny do fajansa. Więc mamy takiego fajansa. Ale mam tu dużo kogutów niestety. I kto jest kogutem na przykład? No. Ten jest kogutem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Chodź, kosmita. No chodź, nie bój się. On jest właśnie po fajansie, tylko że ma czubek. To jest mix silki, ale właśnie wygląda jak fajans. Przypomina mi bardzo fajansa. Już go puszczam, bo nie. O Jezu. Chodź. Chodź. Już tu. Ojej, przepraszam, nie bój się. To jest Czarek. I on ostatnio zaczął piać. Księżniczka, tak. Ona trochę mi przypomina karzełka łapciatego. Napiszcie, jakim ona jest miksem. Bo raczej jest miksem. Ale nie wiem. Jakby była z karzełkiem łapciatym, to nie wiem w jaki sposób, bo nie mam tu żadnego karzełka łapciatego. Tutaj mamy zieloną nóżkę taką. Blanka ma na imię. Trochę jest pomieszana z liliputkiem jakimś. Pewnie po kogucie tym bez ogona, bo on jest taki mały. O, już drugi ten film jest. O. No chodź, Blanka, pokaż. Dobra, pokażę wam tutaj. O, taka, ona jest po Grażynie, ta tutaj, co ja pokazuję. Tutaj taki kogut rudy. Jezu. Dobra, bo one chcą wyjść i tutaj jeszcze czarusiek. I co? Tak jak mówiłam, powoli będę kończyć. O, właśnie ten biały kogut, o którym wam mówiłam, wykluł się z jajka tej oto kurki, o tej białej bez ogona. I on jest praktycznie do niej identyczny. Nawet ma taki mały czubek, ma brodę, nie ma ogona i też jest cały bielutki. To jest z jajka jej identyczny do niej. Dobrze, także co? Tak jak mówiłam, kurki się z wami żegnają, a my widzimy się w kolejnym odcinku.